O, proszę bardzo, tak się tutaj jeździ na nasze Myślenice. Zakrętów jest od groma, ciut, ciut. Wszystko pod górę i z góry. Także zajebiście jest, klimaty są dosyć mocno przednie. Trzeba się trzymać w tych zakrętach mocno prawej strony, bo miejscowi wyjeżdżają po prostu pod maskę i nie jest zbytnio w ten czas ciekawie, jest walka z kierownicą, ale my tutaj sobie dajemy radę, mamy już trochę doświadczenia, także spoko, spoko. Proszę bardzo. Tutaj jest piękny taki folwark zajebisty, gościu prywatnie chyba sobie to wybudował. Trochę kasy tu ma. Zrobimy przybliżenie. O, proszę bardzo. O, i tutaj. Proszę, proszę. Mamy tutaj, o, tak. I jest zajebiście po prostu. I za chwilę wjedziemy na taką fajną miejscówkę, gdzie będzie widać Myślenice z góry. Już tak będzie troszeczkę prawie jak w górach. Jedną ręką kieruję, jedną filmuję. Jakoś dajemy radę. Nie mamy dzisiaj teraz pasażerów na tym kursie, także jest fajnie. No i można zobaczyć co nieco. No tu już nie ciekawie, to typowo obszar rolniczy. Ale zaraz będziemy jechać do fajnej miejscówki. Proszę was. O, i tutaj się wyłania nasza miejscówka. Proszę. Jak tu jest pięknie. O, trochę mnie znosi. Także super.